Sri Lanka 2025, mały poradnik survivalu, czyli turysto, nie daj się oszustom. Po pierwsze, oszustwa nie unikniecie. Możecie jednak ograniczyć jego częstotliwość. Przedstawimy tu sytuacje, z jakimi spotkaliśmy się bądź spotkali się nasi znajomi i pokażemy, w jaki sposób można ograniczyć ryzyko. Jadąc na Sri Lankę, miejcie świadomość, że ceny w kraju od pandemii wzrosły ponad dwukrotnie. Dotyczy to wszystkiego i przekłada się na jakość życia mieszkańców. Spotkaliśmy się ze stwierdzeniem, że wzrastający problem oszustwa jest związany z ciężkim życiem mieszkańców. Nie jesteśmy pewni, czy rzeczywiście to jedyny powód, czy takie zwykłe ludzkie cwaniactwo. Przed przyjazdem na Sri Lankę zainstalujcie sobie aplikacje Uber i PickMe. Dzięki Uberowi znacznie ograniczyliśmy koszty przejazdów, porównując je z kosztami tuk-tuka łapanego bezpośrednio na ulicy. Będziecie wiedzieli, za ile w rzeczywistości możecie pojechać i o ile kierowca tuk-tuka z ulicy zawyża cenę. Stanowi to dobry punkt wyjścia do negocjacji cenowych, jeśli jednak zdecydujecie się użyć tuk-tuka, który właśnie obok Was się zatrzymał. Do klasyki należą sytuacje, w których kierowca tuk-tuka z ulicy, czyhający na pasażera, twierdzi, że Uber nie przyjedzie, że kierowca Ubera nie mówi po angielsku, tak jakby on mówił. W końcu, że nie weźmie was z bagażem albo że się nie zmieścicie. Cała gama oszustw to oszustwa transportowe. Tutaj jest cała gama sytuacji, z którymi nigdy nie spotkacie się w Polsce. Jeśli tankujecie wynajętym środkiem transportu, np. skuterem czy tuk-tukiem, zwróćcie uwagę, czy licznik na stacji paliw został zresetowany. Niestety zdarzają się sytuacje, kiedy reset nie ma miejsca, a ofiara, turysta, musi pokryć koszty zarówno za siebie, jak i za osobę tankującą przed nim, mimo że ta już zapłaciła. Oszustwa w środkach transportu publicznego też często się zdarzają. Państwowe środki transportu publicznego, czyli pociąg, autobus, są bardzo tanie. Chętnie używane są przez turystów. Z reguły jest duża różnica w cenie pomiędzy drugą a trzecią klasą. Jest to jakieś 50%. Pierwsza klasa jest zdecydowanie droższa i charakteryzuje się zazwyczaj klimatyzacją. Klimatyzacja w cudzysłowie w klasie drugiej również występuje, jednak są to zazwyczaj włączone wentylatory. Podobno pociągi klasy drugiej są mniej zatłoczone. Nie zauważyliśmy tego jednak na trasie Hikkaduwa-Colombo. Różnica dla nas polegała na tym, że staliśmy zamiast w trzeciej klasie, w drugiej. Oszustwa w autobusie. Ta sytuacja przydarzyła się nam. W lankijskich autobusach jest kierowca oraz osoba odpowiedzialna za inkasowanie pieniędzy i obsługę bagaży.
Zazwyczaj ma na nadgarstku podręczną drukarkę i drukuje pokwitowania, bilety. Na trasie Mirissa-Hikkaduwa padliśmy ofiarą oszustwa w autobusie publicznym. Nomen omen, inkasent nosił koszulkę z misiem i dolarami z napisem Money is our business. W sumie no to nawet nie kłamał. Koszt biletu powinien być na tej trasie jakieś 250 rupii. Czekaliśmy na przystanku w Mirissa w deszczu z bagażami. W końcu zatrzymał się autobus 02 jadący przez Hikkaduwę. Inkasent włożył nasze bagaże do bagażnika z tyłu autobusu, ale przed włożeniem powiedział 1000 rupii. I była to cena, którą chciał dostać od nas od osoby. W autobusie nie zainkasował od nas pieniędzy i nie otrzymaliśmy żadnego biletu, mimo że otrzymywali go wszyscy inni pasażerowie. Baliśmy się cokolwiek powiedzieć, abyśmy nie zostali wyproszeni w deszcz gdzieś po drodze. Nie wiem, czy była to własna inicjatywa inkasenta, czy też wspólny biznes z kierowcą autobusu publicznego. Pół biedy, jeśli macie bagaż podręczny tylko, a nie uwięziony w autobusie. W naszym przypadku musieliśmy nasz bagaż najpierw odzyskać. Po dojechaniu do Hikkaduwa inkasent wyszedł z nami do bagażnika i zażądał 2000 rupii. Śpieszyło mu się, ponieważ autobus nie zatrzymał się na stacji, tylko przy brzegu ulicy i jechał dalej. W tej sytuacji pomógł nam fakt, że miałam drobne pieniądze, które musiałam przeliczyć, z czym też jakoś bardzo się nie śpieszyłam. Poprosiłam też o bilet, którego mi odmówił. Ostatecznie zapłaciliśmy 1000 rupii za nas obojga. Jeśli nie macie bagażu uwięzionego w autobusie, żądajcie po prostu biletu. Sugeruję też posiadanie banknotów o różnych nominałach, tak aby można było łatwo zapłacić określoną cenę. Bardzo ważne. Zapoznajcie się z kolorami banknotów, jaki nominał odpowiada jakiemu kolorowi. Oszustwo kolejowe. Kolejny typ oszustwa w transporcie publicznym. Ta sytuacja nam się nie przydarzyła osobiście, jednak słyszeliśmy od niej. Kiedy kupujecie bilet na przejazd kolejowy w okienku, zwróćcie uwagę na datę na rewersie. Jeśli kupujecie w dany dzień, to data powinna być na ten konkretny dzień. Jeśli jest to data na dzień wcześniejszy, oznacza to, że kasjer sprzedał Wam nieważny bilet, a pieniądze sam zainkasował. Oznacza to również, że jedziecie bez ważnego biletu. Sprawdźcie również cenę wydrukowaną na bilecie. Powinna być to ta cena, którą zapłacicie. W końcu sprawdźcie resztę, którą otrzymacie. Wszędzie zwracajcie uwagę na ceny na produktach. Powinny być one nadrukowane na etykietach oraz na resztę, którą otrzymujecie. Niestety nagminnie zdarzają się sytuacje, że przez pomyłkę dostaniecie mniej. My w Dambulla za butelkę wody zapłaciliśmy zamiast 160 rupii, co było ceną na etykiecie, 360 rupii. Nauczcie się rozpoznawać wartość banknotu, chociażby po kolorze, bardzo się to Wam przyda.
Mama mówiła, nie rozmawiaj z nieznajomymi i jest to prawda. Takie rady udzielił nam chłopak, w którego hostelu zatrzymaliśmy się. Uważajcie zwłaszcza na osoby w miejscach turystycznych, na przykład na plaży, które chcą gdzieś was zaprowadzić, żeby coś tam wam pokazać. Na przykład, czy widzieliście krokodyla, który właśnie wpłynął do oceanu, a może chcecie zobaczyć rekina? No na pewno chcecie. Ta osoba was chętnie zaprowadzi. Potem okaże się, że atrakcja turystyczna zniknęła, natomiast wy zostaniecie poproszeni o zapłacenie za podprowadzenie. W Tangale zaczepił nas kierowca tuk-tuka, pytając, czy widzieliśmy krokodyla, który wpłynął do oceanu. Stety albo niestety nie mieliśmy czasu, żeby to sprawdzić. Śpieszyliśmy się wtedy do sklepu. Właściciel sklepu, który właśnie go zamykał, powiedział, że nigdy nie słyszał przez 40 lat, odkąd tu mieszka, żeby krokodyl kiedykolwiek wpłynął do oceanu. W Ella uważajcie na miłe panie, które zbierają herbatę na polach herbacianych. Chętnie zaczepią was i zaproponują zrobienie ze sobą zdjęcia. Wcześniej jednak nie zostaniecie poinformowani, że jest to usługa płatna. Jeśli chcecie mieć zdjęcie z paniami, sprawdźcie najpierw, ile to będzie kosztowało. Jedną rzeczą jest chęć pomocy osobom, które są w gorszej sytuacji niż my i może chęć zapłacenia za produkt więcej, a drugą bycie po prostu oszukanym. Kolejny punkt. Informacje na Booking. Prawie wszystkie nasze noclegi robiliśmy przez stronę booking.com. Sugeruję wybieranie tych ofert, które mają dużo opinii. Wtedy ocena wydaje się być bardziej realistyczna. Czytajcie między wierszami. Wiele osób zarządzającym hostelem czy kwaterą wprost prosi o dobre oceny, mimo że warunki czy czystość takiej oceny by nie sugerowały. Kilka słów na koniec. Z uwag ogólnych zachęcamy zabrać na Sri Lankę mydło, najlepiej kilku malutkich kosteczek mydła, takich jakie są w hotelach, rolki papieru toaletowego i żelu do dezynfekcji rąk. Tego ostatniego zdecydowanie brakowało nam podczas naszej podróży. Większość miejsc, w których będziecie spali, będzie zaopatrzona w papier toaletowy. Aczkolwiek niekoniecznie zawsze tak będzie. W jednym miejscu musieliśmy o niego poprosić. W większości miejsc, z których spaliśmy, nie dostaliśmy mydła. W jednym hostelu właściciel powiedział, że mydło to i owszem ma, ale daje, jak ktoś o nie poprosi. Poprosić zawsze można, ale lepiej mieć swoje. Co do białego złota, czyli papieru toaletowego, konieczności jego posiadania nie muszę nikomu tłumaczyć. Na koniec. Sri Lanka to wspaniały kraj, gdzie można zachwycić się zarówno przyrodą, jak i kulturą. Jednak trzeba zachować ostrożność, aby ten zachwyt nie przemienił się w rozczarowanie. A więc wspaniałej podróży, mega wrażeń, bez rozczarowań i bez oszustw.